Cześć, dzisiaj pokażę Wam lupę do telefonu z klipsem. W zestawie z lupą dostajemy instrukcję obsługi oraz woreczek, do którego można schować lupę. Lupa do telefonu jest to niewielki mikroskop, który posiada powiększenie sześćdziesięciokrotne oraz diodę L E D i U V. Zasilana jest trzema bateriami L R tysiąc sto trzydzieści, które znajdują się w zestawie. Aby wymienić baterię, wystarczy odpiąć zawleczkę i pociągnąć za sznurek. Wtedy baterie wypadają. Dodatkowo wbudowana jest regulacja ostrości, która zapewni doskonale wyrazisty obraz. Jeśli lupa nie łapie ostrości, należy przekręcić pokrętło w lewo lub w prawo. Aby nałożyć mikroskop na telefon, wystarczy wziąć mikroskop, podnieść klips i przyłożyć do aparatu. Po nałożeniu lupy na telefon wystarczy włączyć aparat i obserwować. Klip jest obudowany gumkami, dzięki czemu nie uszkodzi nam telefonu. A teraz pokażę Wam parę zdjęć zrobionych za pomocą tej lupy. Takie inne przedmioty znajdziecie na A B C R C.